Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie. W dzisiejszym filmie wam opowiem o takich zmianach, jakie zaszły w nowym D L C, takie poprawiającym rozgrywkę, a wbrew pozorom jest dosyć tego dużo. Jedną z rzeczy, która jest w sumie na wszystko, można by to nazwać, to jest, że została dodana tutaj nowa opcja w ustawieniach w kontrolerze. Mianowicie tutaj możemy zmienić, żeby był sprint na przytrzymaj, czyli będzie tak, że będziemy po prostu trzymać przycisk i biec, zamiast tak jak wcześniej klikać tamto A, X, czy co tam jeszcze innego jest, żeby móc po prostu szybciej zasuwać. Zmiana, która powinna się pojawić w zasadzie wraz z... W ogóle to nie powinno być od samego, po-, to powinno po prostu być od samego początku w grze. Ale to cóż no. Dopiero po przeszło prawie że dziesięciu latach od wydania gry pierwotnej wersji wchodzą takie zmiany. Kolejna jaka rzecz zaszła, to do M M I możemy teraz odbierać wszystkie pojazdy jednocześnie. Co to znaczy? Jeżeli na przykład przez przypadek wysadzi wam się taki opresor. O nie, ktoś mi zepsuł opresora. Aj, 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 aj. Teraz muszę wziąć i mogę zadzwonić do M M I. I dzwoniąc do M M I mam tutaj taką opcję, co się nazywa wszystkie pojazdy. I nieważne, gdzie byśmy tu mieli coś zepsutego, możemy sobie wszystkie pojazdy odebrać od razu w szybkim tempie. Przez co? No nie musimy sobie tam klikać. To powinno też być w zasadzie od samego początku, bo mówię, to było i tak dziwne, że to nie było. Ale może szli, szli oni z założenia, że będą ludzie na bieżąco sobie odbierać zniszczone pojazdy, jednakże no czasem tak nie jest. I niektórzy potrafią mieć bardzo dużo takich potem zniszczonych fur. No i potem robi się tego problem. A teraz jak ja nie mam opresora, muszę sobie ukraść jakiś samochód z ulicy, żeby przejechać się gdzieś. Chciałem wam pokazać, że nowe pojazdy, które zostały dodane, czyli, czyli Eudora oraz Broadway mogą robić misje taksówkarskie, kiedy mają oznaczenie taksówkarskie. Jednakże ja sam, jak widzę, nie przygotowałem się na to i tego nie zrobiłem wcześniej. Ym, także no, jak sobie zrobimy te zadania, które są, czyli tutaj mamy dziesięć skoków z pasażerem podczas tych zadań, a na Broadwaya trzeba zrobić pięćdziesiąt kursów, żeby móc odblokować oznaczenie, wtedy będzie można robić innymi pojazdami niż tylko domyślną taksówką. Co prawda są jeszcze w grze dwa samochody, które też poka- mają oznaczenia taksówkarskie, którymi, których akurat Rockstar nie dał takiej możliwości, ale może kiedyś, może na następny D L C już dostaną taką możliwość, a może i nie, nie wiadomo. Dostaliśmy teraz taką możliwość, mianowicie kiedy dzwonimy sobie do mechanika, możemy nazwać nasze garaże. E, Jak w takim razie nazwać sobie nasz garaż? Dzwoniąc do mechanika, odbierze, będziemy mieli tutaj możliwość go nazwania. Jak się telefon nam już tutaj schowa, patrzcie, tu mamy informacje dodatkowo na temat garażu, czyli na przykład ten pierwszy. Wprowadzamy sobie jakąś nazwę i wtedy ta nazwa będzie. Jako że ja sam w sumie nie wiem, co mam tam za pojazdy, to na razie nie będę sobie nazywał, żeby później sobie nie mieszać. Tak to sobie wtedy ponazywam na przykład Sport jeden, Sport dwa, czy coś w tym stylu, nie? Żebym ja sam wiedział, co w zasadzie tam się trzyma, nie? No i wtedy, kiedy będziemy już dzwonili do, do mechanika, będziemy mieli tą customową nazwę garażu, już nie tą, e, która jest domyślnie. Przydałoby się też jeszcze coś takiego podczas, jeżeli mamy jakieś pojazdy na wyścigi, czy coś w tym stylu, żeby też móc wybrać z jakiegoś konkretnego garażu, wtedy szybciej by się to wybierało. Też jeszcze podczas wzywania sobie y, pojazdów, czyli dzwoniąc do mechanika, yy, mamy podział, mianowicie w tym miejscu, kiedy mamy ten garaż, tu mamy po prostu później podział na piętra, co prawda u mnie na ten moment, że to jest takie tam wielkie, że w sensie tam nic nie mam po prostu, no to ja nie mam podziału, ale jest po prostu podział już na piętra w tym największym garażu. Też zaszła kolejna zmiana, mianowicie mamy teraz taką rubryczkę, zarejestruj się jako szef i tu mamy dodane dwie te opcje, czyli SecuroServ oraz prezydent klubu motocyklowego. Wcześniej to było mniej więcej gdzieś, nie wiem, tutaj. Naprawdę jak było za dużo osób na sesji, wtedy te opcje znikały, czasem się pojawiały, bo ktoś akurat opuścił grę i tylko to w zasadzie się zmieniło, że teraz to zostało dodane do jednej rubryczki razem, przez co łatwiej będzie móc zobaczyć. No w ogóle łatwiej się jest zarejestrować pod jednym albo drugim, no i w sumie to jest jedna taka, taka zmiana tego, bo na początku było myślane, że to będzie jakieś połączenie tego. W sensie, że rejestrujemy się szefem, jesteśmy tym i tym jednocześnie. No jak widać, tylko zrobili taką rubryczkę w menu interakcji, żeby było łatwiej nam to powybierać. Też pojawiła się taka zmiana, że znaczniki na mapie z nieruchomościami pojawiają nam się przy bliższej odległości, bo mianowicie jak patrzycie, teraz jak obracam kamerę, tutaj tego nie widzimy, dopiero jak się przewrócimy w stronę tego, dopiero to jest. To jest dosyć mała zmiana, bo wcześniej było tak, że te wszystkie nieruchomości by mieliśmy zaznaczone na mapie i one cały czas były. W zasadzie najlepiej to było chyba widać, jak się było SecuroServ. Wtedy wszystkie te nieruchomości były praktycznie pozaznaczane. Teraz jedyne tylko co mamy zaznaczone na mapie, to jak widzicie, to tylko i wyłącznie biuro, no i jacht jest. Tak to wszystko inne na mapce tej małej nam poznikało. E, została dodana jeszcze taka kolejna rzecz. Mianowicie jak mamy tutaj e, na przykład terabajta sobie wezwiemy. Gdzieś się nam tam pojawił terabajt. Znaczy zaraz nam się w sumie pojawił. Gdzieś tam jest, jak widzicie. No i co teraz zrobimy? Na przykład zdarzyła się sytuacja, że po prostu sobie odjedziemy, nie? Jedziemy sobie gdzieś, odjedziemy jakiś maluteńki kawałeczek. Niech będzie, że gdzieś tyle. Teraz możemy po prostu zrobić taką rzecz, że klikamy sobie znowu tutaj i klikamy po prostu wezwij sobie terabajta i on pojawia się bliżej tutaj w naszej lokalizacji. Wcześniej musimy go odesłać do przechowywalni, znowu go wezwać. Mówię, teraz się to zmieniło i zamiast on się nam, że zam, mówię, zamiast teraz go odzywać i znowu przyzywać, pojawia nam się po prostu gdzieś bliżej. A za to, że ukradłem furę, trzy tysiące za mnie gonią. Pojawiła się nam tutaj kolejna zmiana w zasadzie w pancerzach. O dziwo, patrzcie. Mianowicie sobie robimy coś takiego, kiedy tu jesteśmy, została, została dodana nowa opcja, czyli kup wszystko. Klikamy sobie wtedy spację i kupiliśmy wszystkie kamizelki. To mi wykupiło też, nie powiem takie, że jak to w ogóle kupiło? Wytyfy. Czemu kupiło taką, taką zamiast samych najlepszych? Jak widzę, to coś tutaj jest ewidentnie nie tak. No ale w każdym razie da się teraz kupić wszystkie pancerze jednocześnie, nie trzeba spamować po jednym. Chociaż w tym wypadku ja miałem wszędzie zero. No i kupiło mi trochę dziadowski pancerz. Przez to, że kupił mi trochę gorszy pancerz, jak tutaj teraz będę klikał tabulator i kliknę sobie właśnie V, żeby użyć pancerza. Na przykład zużyło je mi od odrobinkę tego mojego, to da mi po prostu nie ten najlepszy pancerz, tylko ten gorszy, żeby po prostu, żeby to po prostu działało. Da mi po prostu taki, żeby nie zużywać mi całego, tylko odrobinę mniej. Oraz też jeżeli chodzi o same pancerze, też już nie ma żadnych poziomów na rangi, czyli może pierwszy level kupić sobie ten najwyższy pancerz, nie musi jakoś tak dzielić sobie tego. Co prawda to właśnie sprawia, że te wszystkie pozostałe pancerze są trochę useless, no bo po co komu gorszy pancerz, jak może kupić od razu najlepszy, nie? W G T A Online jest do wykonywania coś takiego jak y, zadania dnia. Zadania dnia to są takie, że każdy ma takie samo zadania, ale jak widać tutaj akurat u mnie to są dosyć prostsze. No i w sumie te zadania, które tutaj są, to nie wymagają żadnej rangi. Pierwsze to jest takie zadanie dla wszystkich, jest zawsze takie samo, a dwa to się już losują w zależności od mojej postaci, co ja posiadam, nie? No akurat mi się wylosowały dwa proste. To się bardziej opłaca robić, jeżeli mamy jakąś serię dużą tych zadań, wtedy bardzo dużo idzie z tego zarobić. Jednakże to nie są takie zadania jak w Red Dead Online, no przynajmniej jak jeszcze były aktualizowane, to było jeszcze jakoś tak bardziej warto, bardziej się opłacało na to wchodzić. To tam akurat zadania dnia dawały trochę więcej niż po prostu tylko kasę, tylko tam się bardziej to opłacało, bo, bo, bo główną walutą w sumie to nie była gotówka, a bardziej złoto, przez które najlepiej się właśnie zarabiało te złoto poprzez wykonywanie zadań dnia, tam jeszcze było to podział na role. Było o wiele lepiej to zrobione niż po prostu w G T A. Znacznie, znacznie lepiej. O, mianowicie patrzcie, mamy teraz takie filtry w wyścigach. Możemy sobie po prostu układać, jak ma się nam to segregować. Teraz widzicie same wyścigi jednośladów, same wyścigi morskie, powietrzne, bolidów i klawisze trwałe wyskoczyły. <laughs> No i tutaj mamy po prostu wtedy podział na wszystko. Nie jest to w żadnej innej rubryce, bo to jak patrzcie tylko zdobywanie, patrzcie, tu też jest zdobywanie, też są jakieś podziały. I no i tak, nagrody za niektóre przedmioty takie kolekcjonerskie, czyli to są takie kolekcjonerskie codziennie, codzienne zostały zwiększone. One są tutaj w ekwipunek to było codzienne przedmioty kolekcjonerskie. Mianowicie to. Jak tutaj widzimy, mamy pełno, jeszcze jedno jest jakieś, bo coś jest zaznaczone, ale nie ma. W ogóle na przykład cukierek albo psikus czy lepiony z dyni to nie jest aktualnie dostępne, ale tak wszystkie inne. No jeszcze takie rzeczy, które się pojawiają losowo na mapie, jak jakieś skrytki i takie inne. Ale o tym to myślę, że zrobimy sobie bardziej szczegółowo i o tym opowiemy. Wracając sobie do online oraz akcji, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar. Mianowicie w misje, czyli te tutaj na jachcie, zostały zwiększony ich zarobek o dwadzieścia pięć procent. Dużo to to nie jest, no trzeba przyznać. No ale zawsze coś, jak to można mówić. Chociaż żeby kupić jacht, to jest w ogóle druga sprawa. E, jeszcze inna jest rzecz, mianowicie misja od Geralta, czyli ta dawka finish, też została e, zwiększona o dwadzieścia pięć procent. Dodatkowo w misjach, mianowicie od, kurde, Martina Madrazo, jak się tutaj będzie robiło, to są chyba tutaj te wszystkie misje porządkowe, one są na pierwszy poziom. E, znaczy na pierwszy poziom, co ja też gadam. One są wszystkie dla, żeby można je zgrywać solo. Chociaż niektóre tutaj są misje, które w zasadzie są, jak widzicie, tylko dla czterech na przykład. No to jest akurat dla Lamara. Ale są takie misje, które mogliby zrobić w zasadzie wszystkie równo dla solo, no bo raczej wątpię, że Są potrzebni ludzie, ale większość patrzę jak misji to tutaj bardzo rzadko są niektóre na dwie osoby, czy na cztery, bo jakaś cztery na osiem nawet misja. O, cztery na sześć. No i już przechodzimy praktycznie do ostatnich rzeczy, jakie zostały zmienione w tym D L C. No jeszcze jedna z rzeczy dotyczy tego, że zostały trochę zmniejszone e, działka z Lasera oraz Hydra, ale w zasadzie to jest to samo, ale o tym zrobimy taki osobny film, żeby to wam lepiej pokazać. E, została jeszcze zmieniona rzecz, mianowicie na samych już bezpośrednio misjach. Eee, mianowicie tutaj jak się wchodzi na akcję, rozegraj akcję, stworzone przez Rockstar, nawet możemy włączyć, wiecie, nie wiem, jakąkolwiek misję, żeby wam to pokazać. Nie wiem, niech będzie może taka. Nie mam absolutnie pojęcia, od kogo to jest misja, ale sobie rozegramy taką. O, akurat od Martina się wylosowała jakaś, ale to akurat nie ta. No i jak sobie ją odpalimy, tą misję sobie będziemy tutaj mogli... No widzicie, tam pora się wymeldować, bla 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 bla. Załatw świadka. Najważniejsza rzecz, jaka tutaj jest, to na przykład patrzcie, jak stracimy sobie armor, aż cały go straciłem. I teraz sobie kliknę V. Dałem sobie armor, teraz zrobimy reset. Jak widzicie, straciłem jeden armor. I wchodzimy w ekwipunek, pancerz, mam tylko dziewięć armorów, co nie? Teraz sobie rzucamy granata, rzucamy sobie jeszcze drugiego granata. No i misja się nie udała, bo padłem, co nie? No niestety. Nieszczęście, ale dwieście dolarów dla pocieszenia dostałem za to, że to odpaliłem. No i teraz patrzcie, jeżeli zrobimy sobie teraz restart, wydamy jeszcze raz, słuchajcie, powtarzamy to, powtarzamy. Zdecyduję się na powtórzenie tego. To zobaczcie, wchodzimy sobie w ekwipunek, pancerz i pancerz mój wrócił. Tak, mianowicie teraz pancerz tak samo jak przekąski znowu wracają już, znaczy znowu wracają, no wracają do tego stanu, jaki był przed rozpoczęciem misji. Także teraz już możemy sobie walić się pod nogi, żeby tu utrzymać się. Co prawda jak są bardziej spostrzegawcy, to, spostrzegawczy tutaj, to zobaczą, że niestety pancerza mi nie zwróciło, który miałem na sobie założony, jak wszedłem na misję, ale przynajmniej ten w menu interakcji jest. No niestety aż tak dobrze nie ma, ale lepiej tyle niż nic, jak to się też mówi. Dodatkowo, jeżeli też tutaj sobie weźmiemy i klikniemy sprowadź pojazd osobisty, no tutaj widzicie, mamy tę Eudorę. Chciałem zamontować oznaczenie, żeby było, żeby pokazać, ale niestety unlucky, nie ma. Dobra, jak widzicie tutaj, kiedy waliłem sobie ze świadkiem, przez przypadek całkowicie zniszczył się mój wóz podczas misji. Co w takim razie się dzieje? Zobaczcie, kiedy wchodzimy sobie na misję, czyli dzwonimy, znaczy dzwonimy do M M I, w tej sytuacji mój pojazd jest po prostu za friko do odebrania. Kompletnie nie, nie muszę nic płacić, jeżeli zostanie zniszczony na misjach. No i cóż, w zasadzie mógłbym powiedzieć, że to są praktycznie wszystkie zmiany, jakie zaszły w D L C nowym. Nie ma więcej zmian. Nie ma więcej już absolutnie niczego. No i cóż, jak mógłbym skomentować te zmiany? Ogólnie większość zmian oczywiście jest y, dobra. To najwyżej najgorszą zmianą jaka jest to, że zostały usunięte prawie dwieście pojazdów.
I można było zrobić po prostu jakieś filtry, czy coś w tym stylu na stronach, czy nie wiem. Przenieść te wszystkie samochody, które są uważane przez Rockstara na inną jakąś stronę, zrobić nową, na przykład stronę stare zapomniane, czy wiecie, coś w tym stylu, co nie? I równie dobrze też tak to można było rozwiązać. No ale no cóż, no niestety, jak to się mówi, nie będzie tak. A no szkoda. Jak widzicie, mam po prostu fulla tutaj, wszystkiego na full i mogę zboostować sobie jeszcze tego wartość o pięć procent. Na czym polega feature? Jak to mogę zrobić? W sumie jest to dosyć prosta sprawa, bo wchodzę sobie tak, wchodzę w menu interakcji. No oczywiście muszę być jako szef, tak, załóż organizację, to oczywiste. Druga rzecz, jaką zrobimy, to są duże pojazdy. W dużych pojazdach mamy wytwórnię kwasu i w wytwórni kwasu mamy, tutaj po prostu moja nazwa tej wytwórni, a na samym dole jest nazwa produktu. I jak widzicie, tu są różnego rodzaju nazwy, które sobie mogę wybrać. Za każdą trzeba coś tutaj zrobić, nie widzicie, dziesięć misji odnawiania zasobów, dziesięć misji sprzedaży, przyspiesz produkcję pięć razy i tak dalej. Generalnie każda z tych nazw nie ma znaczenia w sumie, jak ja ją nazwę, bo daje to po prostu pięć procent, więc w sumie jakąkolwiek z tych odblokujemy, to już będziemy mieli. Więc tak, jak widzicie, pierwsze to jest po prostu odnowienie dziesięciu misji zasobów, czyli zrobić sobie zasoby, dziesięć misji sprzedaży, przyspieszyć produkcję pięć razy. Tutaj są rzeczy za po prostu fabularne. Sprzedaj kwas łącznie warty za milion. Jak widzicie, wartość towaru no rzeczywiście jest o te pięć procent większa. Mianowicie codziennie teraz będą się zmieniały próby R C Bandito. To plus pięć nowych się jakieś pojawiło. Spróbuję pobić ten czas, jednakże no ja mówię wprost, jeżeli chodzi o jazdę na R C Bandito, to jest dosyć e, trudna w zasadzie rzecz, bo te wszystkie wyścigi to one, one są praktycznie zrobione nie tak, że lightowo się je wygrywa, tylko trochę się uczy tej trasy na pamięć, ale spróbuję mimo wszystko jakoś tutaj przejechać. Może mi się uda, ale szczerze w to wątpię. No, już mi czas minął, ale nie wiem, czy jestem daleko, blisko, ciężko jest mi to powiedzieć. Nie znam trochę trasy. Także no co, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć!